Co? Premier Donald Tusk wygłosił dzisiaj rano przemówienie przed głosowaniem w sprawie wotum zaufania dla swojego rządu, ale wy nie włączyliście, nie oglądaliście, co?
Bo myśleliście, że ktoś to zrobi za was, nie? I zda wam relację.
Tak właśnie będzie. Zapraszamy na relację. Wydawało się, że będzie to podsumowanie półtora roku kadencji, a przede wszystkim przedstawienie planów na kolejne 2,5 roku kadencji. Jeśli czekaliście na polityczne trzęsienie ziemi, to nic z tego.
Premier podkreślił, że przed koalicją 15 października stoją naprawdę wielkie wyzwania, zwłaszcza teraz, po wynikach wyborów prezydenckich. Zapowiedział też, że rząd czeka ciężkie 2,5 roku współpracy z Karolem Nawrockim, nowym prezydentem, który będzie niechętny na to, co proponuje koalicja.
Tusk zaznaczył, że ponad 10 milionów Polek i Polaków w wyborach prezydenckich powiedziało: macie dalej robić swoją robotę. Podkreślił, że w polityce każdy zna smak porażki i zwycięstwa, ale on nie zna słowa kapitulacja.
Premier uznał, że jego rząd przez ostatnie półtora roku zrobił naprawdę dużo, ale za mało o tym mówił i błędnie zaufał przekonaniu, że prawda sama się obroni.
Wśród najważniejszych osiągnięć Tusk wymienił zwiększenie wydatków na zbrojenia i ograniczenie migracji. Podkreślał, jak dużo Polska wydaje na programy socjalne.
Krytykował PiS za nieudolność w relacjach z Unią Europejską oraz obiecał rozliczenia polityków PiS. Rozliczenia, które nie będą zemstą, a sprawiedliwością.
Wreszcie premier nieśmiało spojrzał w przyszłość. Zapowiedział zmian struktury rządu, na razie bez konkretów, nowe twarze i powołanie rzecznika prasowego rządu.
Przez chwilę wspominał też propozycje koalicjantów, projekcie Lewicy dotyczącym mieszkań, usunięciu smartfonów ze szkół podstawowych Polski 2050 i depolityzacji spółek Skarbu Państwa.
Czy cały Sejm słuchał wystąpienia Donalda Tuska? Nie. Opozycyjne ławy były puste, ponieważ klub PiS w zdecydowanej większości nie przyszedł na wystąpienie.
Tymczasem premier poprosił opozycję o rzetelną pracę nad ustawami oraz o poparcie dla swojego gabinetu. Czy je dostał?
Tak, 243 posłów głosowało za, 210 było przeciw.
Halo, panie premierze, krótka piłka, zaobserwuj nas.